Dobra, dosyć bycia małym wypierdkiem. Watykan, co ty odkurwiasz? Dobra, zamknij się i tyle terenów chyba mi starczy. Idę się wykąpać w morzu, szkoda tylko, że mam taki mały dostęp. To już nie będziesz miał w ogóle chle. O nie, nie możesz tego zrobić. Mogę i właśnie to robię, Bośniak. Ty chujku, nie jesteś już moim bratem. HMMMM okej. Wiesz co, jesteś drewnem w piłce nożnej. Lepiej uważaj na słowa, bo zaraz dojadę cię Neymarem. Ten twój Neymar może poczyścić buty mojemu Messiemu. Ty kurwo. Co tu się dzieje? Neymar jest najlepszy na świecie. Odkleja, prawda, Argentyno? Oczywiście każdy wie, że Messi to najlepszy piłkarz świata, bo om. Dobra, poddaj się, bo i tak przegrasz, nie. Powracam. Ostatnie słowa, tak im ratunku, okej, noż kurw. Ale oddaj te tereny. Masz mi się oddać, mały wypierdku, ty chyba na łeb upadłeś. Łatwiutko z nim xddddd. Part 3.